Transmisja zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Jeśli jesteś pełnoletni, potwierdź to łapką w górę. Jesteście gotowi na totalne skurwienie?
Witaj, moja iskierko, me serduszko ukochane. To jest najpiękniejszy widok, jaki pragnę widzieć ranem.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Jesteś alfą i omegą, mojej człowieczności wzorem. Jesteś mym pragnieniem szczęścia, a idealnym tworem. Tyś mą wodą na pustyni, która daje moc i wiarę. Tyś wyrośnią mego życia.
Zaczynamy!
Halo Magnes, halo Dance!
Kochane, a stareczką w dzień co każdy dzień odświętny.
Essa, essa!
Ty prowadzisz mnie do raju, chociaż czuję, że to mało. Gdy jestem z tobą, świetnie się czuję. Gdy jesteś obok, to mi pasuje. Patrz mi w oczy, niech to się stanie. Porwij na noc, oddaj nad ranem. Otoczony twoim murem, jednak pragnę, jednak czuję. Mam swój honor i swój świat i marzenia, w które wierzę. Więc dziś wyznam szczerze, dzisiaj wyznam szczerze, dzisiaj wyznam szczerze.
3, 2, 1!
Widzowie, jedziemy, kurwa!
Essa!
Essa, essa, sobie jedzie, kurwa mać! Siema!
Halo?
O, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, dobrze się dodzwoniłem, kurczę, bo tutaj chyba trzecia osoba z rzędu. Jajca świeże. Znaczy naturalne, świeże jajca.
Tak.
O. No, jestem wstępnie zainteresowany.
Tak. No dobrze, pan się dodzwonił.
No, jest piątek, w niedzielę święto. Jestem zainteresowany jakąś tam większą ilością tych jajec.
To znaczy jaką?
No ile może pani tak maksymalnie tak sprzedać? No nie wiem.
WLODI 2506.
Bo to prywatne kury, tak?
5 złotych. Ban, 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 masz bana, jeśli ta koszulka ma na metce jakieś chińskie znaczki, to dobra podróba, kupiłem
Tak, tak, tak. No to zależy no na kiedy.
Jeszcze raz.
ostatnio podobne, jaki rozmiar kupiłeś tej Bayernu, a i aferka meczetowa do wyjaśnienia, małpa zasłaniająca uszy, pozdrawiam
No zależy na kiedy by były potrzebne.
Powiem tak,
stały widz, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, a gdzie pi?
Wielkanoc w niedzielę jest, czyli najlepiej jakbym odebrał jutro, tak?
Ale przecież już jest po Wielkanocy.
No tak, tylko że jestem prawosławny, to u nas jest...
Aha, rozumiem, rozumiem.
No.
Mhm.
No.
I w niedzielę, no to ile by pan potrzebował?
No, z 50 jajec, z 50 jajec.
W takim... Nie ma problemu, będzie.
Będzie? Ile wtedy jest za sztukę?
Będzie, będzie, oczywiście.
Bo to jest napisane 12 zł. To jest za kobiałkę 12 zł, czy jak tam na kilogramy?
Za 15 sztuk.
12 zł za 15 sztuk?
Tak, tak.
Poczeka pani, zweryfikuję ogłoszenie. 12 zł, posiadam jajka wiejskie, 12, a jest napisane faktycznie.
Mhm.
12 zł za 15 sztuk.
Jest, jest.
12 zł za 15 sztuk to będzie 50 jajek, to będzie 36 zł, tak?
Tak.
Za 50 jajek, tak?
Mhm. Tak.
To będzie... I jeszcze brakuje 5, tak?
Bo 50 sztuk. No tak, no to wtedy jeszcze 5.
No to jeszcze 5 jajek brakuje. To wtedy co? 55 jajek za 36 zł?
Może być.
Tak?
Może być, oczywiście.
Przepraszam, że takie za intymne pytanie. Na przykład, bo to też muszę wiedzieć, bo u nas to tak jest też taka tradycja.
Mhm.
Można na przykład skosztować takiego jajca na miejscu, w sensie, że tam jakieś, nie wiem, no, na przykład ugotować na twardo, żeby tak zjeść, po soli spróbować.
Mhm. No oczywiście, że tak.
Tak?
Oczywiście. No pewnie.
Jakby pani przyrządziła jajecznicę na niedzielę, tak na przykład, żeby spróbować. Ja bym podjechał z żoną.
No, <laughs> jajecznicę. Ale to miałaby być jajecznica z czym? Z cebulą, czy no nie wiem.
Nie, no tam troszkę boczku może być, bez cebuli nawet, nie? Tylko tak, żeby spróbować, czy to będzie dobre w smaku. Bo u nas duża rodzina akurat będzie.
No dobrze.
U nas będzie praktycznie 20 osób, nie?
Mhm, no rozumiem.
I czy by pani przekazała, jakbyśmy nam przyjechali, tam poczęstowałaby pani jajecznicą, jakiś tam chleb, tam chlebek sobie weźmiemy swój, tam żeby nie narażać pani na koszta.
Mhm.
O. Co pani o tym sądzi?
Tylko jeszcze bym musiała wiedzieć mniej więcej godzinę.
Po kościele pasuje?
No, po kościele. Ja jeżdżę na południe do kościoła.
To nie wiem, 12, 11, 10,
No nie, to by nie pasowało.
9 pasuje?
Mogłaby być 9:00.
Dobra. Powiem tak pani, no wiem, że takie trochę dziwne jest, że tutaj jajecznica coś... O. Czemu tak? Dobra, nawet jak się skończył... Nie, nie skończy abonament, już widzę, że się nie skończył. Dzwonię. Ja pierdolę. Ja nie mam jakiegoś pecha, patrzcie, co odpierdoliłem. Nie, no kurwa, jestem jakiś pierdolnięty, sorry. Czekaj, ta. Czekajcie chwilkę. Ja to szybko ogarnę, sorry. Kurwa, jak to? Ja pierdolę, taki młyn narobić. Czekajcie chwilę.